Tylko nie dotykajcie się od razu.
Ale poczekaj, to dawaj jakąś lepszą muzę.
Nie, wyłączyłem całkiem. Ha, ha.
Nie.
Tą z szumieniem. O, tak tam.
Poczekaj.
Najlepsza.
To jest chyba spoko.
Nie, nie. Ja to tak ściszyłem, że nawet nie wiem, co leci.
Uwaga.
To nie możemy się dotykać, nie?
Nie możecie mnie dotknąć, bo się skończy runda.
Tak.
No.
Paweł, nie dotykaj mnie.
Dobra, kto się wita? Flothar, witasz się? To super, witaj się.
A ty jesteś tutaj, sorry, nie zauważyłem.
Nie, ja nie chcę.
To Admiros, ty się witasz.
Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Garry's Moda. Dzisiaj sobie gramy w Hide and Seek z ekipą.
Six.
No.
Tak, elo,
Ej.
No,
Włączyłem
elo!
siemano.
Siemano.
nagrywanie w połowie twojego zdania, Admiros. Siema, cześć.
Dobrze, to cześć, ze mną jest Bladii, Mati, Flothar, Paveł i Plaga.
Yo.
No, elo, elo, dzień dobry.
A teraz jesteśmy na dyskotece i muza. Ej, Plaga, zmień program, bo ten jest nuda.
Dyskoteka, poczekaj, jeszcze nie zaczynamy. Loglam.
Poczekaj, to będzie lepsze.
Wow, disco.
Kogo nie możemy... Pawła nie możemy dotknąć, okej.
Uhu.
O!
Już chyba
Wow.
Nie, to będzie gorsze.
O!
Nie, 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 to
dotykamy, nie?
O, już było blisko.
są te...
O, to jest dobre.
Turu, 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 już
To jest dobra
Postremelo.
czuję te prawa autorskie.
muza.
Już je czuję na mojej dupci.
Bansujemy! Nie ma żadnych praw autorskich.
Paweł, wracaj.
Paweł
Uhu.
Nie!
uciekł.
Nie chcę
Grajemy
Paweł
z nami.
rundę.
uciekł, dotykamy go.
Dobra, to trzeba dotknąć
Nie dotykaj mnie.
Muza!
Pawła.
Nie trzeba mnie dotykać, jestem...
Idziemy go dotknąć.
Zostawcie Teletubisia, Teletubis jest dobry.
Uciekł.
Dotknąć Pawła.
Dotyk.
W ogóle co to jest za mapa?
Kurde.
Jak ta mapa się nazywa?
Mam go.
Sam umrę!
Cyberpunk! To jest mapa cyberpunk.
Wolałem się zabić.
O!
Ile tu jest ruchomych rzeczy?
O.
Ej, patrz jaka dobra, dobra muza, Admirosie.
Billboardów.
Dobra muza, co nie?
Podoba mi się. Podoba mi się ten
Dobra, Wiksa.
Uuu!
cyberpunk.
Dobra.
No i teraz dobra.
To ja szukam? O nie.
O nie, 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 nie,
O
Ja w ogóle nie
dobra.
nie, jak to się mogło stać?
wyrażam na to zgody.
Za piesełem!
Ej, dobra, Admiros, szybko za mną, znam tu takie sekrety, że oni
No szybko.
Ja
się zesrali
Ej, ej.
tej mapy nie znam, bo ja jej nie sprawdzałem, jak wy się
jeszcze.
Ja też nie znam tej mapy właśnie.
tam...
Ale można tutaj się wybijać albo coś?
Dobra, chodź za mną, tędy, Admiros, tędy.
Ja znam sekrety.
Ja biegnę za wami,
Wow!
No, i co?
jak coś.
Dobra, i patrz, teraz ostrożnie, poczekaj.
O!
Teraz tak.
O nie, nie!
Ops.
Parkour, blady!
Co?
Tylko uważajcie, żeby nie spaść.
Co?
No, no.
<laughs> Bo...
Ja spadnę, ja już to wiem.
Nie
Dobra.
Czekaj, czekaj.
Nie,
spadajcie, jeszcze macie dużo
Cześć.
właśnie,
czasu na
Poczekaj,
wiecie co, ja się,
spokojnie.
poczekaj. No, pokaż.
bo możemy tu, o tu w sumie możemy pójść. Chodźcie tutaj, patrzcie, jak tu jest przytulnie.
O.
<laughs> Tu nas...
Ja to jak stoję,
Kurde, jaka miejscowa.
Kucnijcie.
to mnie nie widać nawet.
No, nigdy nas nie znajdziesz, panie ten. Mati, nie zdradzaj nas, łobuzie.
Może ja sobie tu.
Nie Kucnij, ej, Flothar.
A dobra, już, już, już,
O.
Tu, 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 tu,
spokojnie.
No,
Gleba, gleba, gleba.
tu.
to teraz nikt nas nie znajdzie.
Paweł, antenkę ci widać.
No. No co ty?
No, widać ci antenkę.
O.
Wynoś się, szybko.
Tam nie można zeskoczyć, nie? Na dół. Tutaj, tutaj.
Nie, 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 na dół nie możesz wyskoczyć.
Nie, nie wolno. Ej, nie, bo mnie zrzucisz, zrzucisz mnie, zostaw.
Cicho, cicho.
Admirosie.
<laughs> Dobra, on nas nic tu nie
Wow!
Żegnaj!
znajdzie.
Co się stało?
Plaga nie wie, gdzie jesteśmy.
O.
Panie Pawle, bo nas sprzedasz.
Siema! Yo!
Szybko, nie ma nas tu!
Czekaj, czekaj, chwilkę.
Yo!
No nie!
No nie.
Nie ma nas
Nie!
Taka dobra
o!
Jak to się stało?
kryjówka.
To była zła decyzja.
Jak nas sprzedał normalnie.
Uhu, widziałem Luigiego.
Słyszał pewnie jak się skopa... A, to nieładnie.
Taka dobra kryjówka była i nas zdradził.
O.
Ja cię kręcę.
No nie, no.
O!
O, dobrze.
Dobra, wyłączcie muzę, szybko!
Człowiek antenka. Człowiek antenka normalnie,
O kurde.
Nie wiem, gdzie się wyłącza.
czekaj.
Hiding.
Ej, ale założyłem, że się teraz co rundę włącza muzyka.
No, sama.
No tak, co rundę się włącza niestety, sama, soluwa.
No, taka sama się włącza. Trzeba ją wyłączyć. Pójść do dyskoteki, ją ktoś musi wyłączyć.
Kurde.
Co tu tak jest?
Macie
Co
Ja mam dobrą
15
tu jest coś tu?
miejscówę.
sekund jeszcze.
Czekaj, skoro jestem Luigi'em, to ja sobie tu wyłączę. O.
Pyk.
O, witam.
To się ten coś robi? Nie, nie robi się nic.
Ma?
Nie <gasps> da się tak daleko skoczyć.
Dobra, jestem bezpieczny, jestem bezpieczny, uuu.
Nie, moja kryjówka.
Plaga, widać mnie? Plaga?
Teletubisia nie widać, Teletubis jest ukryty.
Nie wiem, gdzie jesteś, ziom.
O, za tobą byłem.
A kto szuka?
O, jest kryjóweczka.
Kto szuka?
To cię widać oczywiście.
Tu?
Kto
Nie wiem.
<laughs> Admiros.
włączył tą muzę? Ja ją zaraz uspokoję.
To jest słaba miejscowa.
Dobra, to spadam stąd. Albo i nie. Tam ona gdzie.
Nie.
No, nie ma żartów teraz, nie ma żartów na muzę.
Ale niebo.
Koniec żartów!
O,
Koniec
No, skończyło
jak się cicho
śmieszkowania.
się!
zrobiło.
Skończyło się śmieszkowanie!
Nie ma muzyki, ale nuda.
Tak jest.
Zaraz was dorwę.
Dobra.
O, kto tu do mnie skoczył? Cześć, Plaga.
Bladii szuka?
Nie da się na to wskoczyć.
Siema, to ty szukasz? Ja nie wiedziałem, że to ty.
Nie da się chyba. A nie, tutaj
O
Plaga, nie zdysz mnie.
się da.
rany.
Wow!
Nic mi nie zrobicie.
Tutaj,
Plaga, ale coś
Patrz,
tędy, tędy.
Plaga.
zrobił.
jaką miałem kminę, pa,
Ale zostawicie mnie,
No wy się widzę.
Bladi, na to, pa.
nie? Ja przeżyję, nie? Zostawicie mnie.
Kurde, tak blisko byłem, nie?
No.
Bym cię o.
Dobra, musimy znaleźć resztę.
O nie!
Ja wpadłem na ciebie w ogóle, widziałem cię cały
Ej, co,
Znaczy...
czas.
Mati, jak ty się znalazłeś tu?
Ja tu cały czas byłem, tylko Plaga.
A on tu stał tutaj. W teksturze.
Jedna złota zasada, jak nie szukacie Teletubisia.
Ej, ej, Plaga, Plaga, chodź tu na chwilę, podejdź tu na chwilę.
No. Patrz, jestem,
Plaga! Ej, ale Plaga, chodź tu na chwilę później.
Harry!
Cześć.
Harry!
Chodź na chwilę. Plaga, muszę ci coś
No.
Chyba pod schodami masz mieszkać.
pokazać. Widzisz gdzieś tutaj ich? Widzisz gdzieś tutaj ich?
Nie, jakoś ich nie widzę za dobrze, wiesz?
<laughs> Gdzie oni mogą być?
A to wy nas szukacie, tak? No nie,
Ej,
Nie, nie.
nas tutaj nie ma.
Ej,
poczekaj,
W ogóle tu nie ma
poczekaj!
ja się tym zajmę, ja się tym
jednego wyjścia.
Mati!
zajmę, ja się tym zajmę.
Tak? Ej, Harry uciekł!
Szybko, Harry!
Co wy robicie?
Okej, dobra, Harry uciekł, ale ogólnie chciałem powiedzieć, że to są automaty Harry'ego Pottera.
Ej,
Magiczne.
Gdzie?
Admiros, czemu znowu włączyłeś muzykę?
Harry Potterze, chodź do mnie.
Ostre melo.
Ej, zauważyliście, że te automaty świecą do rytmu muzyki?
To jest Melo! Uhu!
Chodź, Harry Potterze,
<laughs>
Ale
Nie, no co to
będziesz bezpieczny ze mną.
jak oni zniknęli przez te automaty?
niemożliwe.
Wiesz, tu, no, Flothar wyparował.
Ja nie wiem, gdzie jestem.
A, bo tu przez ścianę.
No, ja wybiegłem, <laughs> powiedzmy.
To jest Harry Potter.
Dobra,
To jest Harry Potter, Harry
Nie!
Mati już mnie znalazł.
Potter wybiega zawsze.
Nie!
Harry Potter złapany.
Nie!
Tylko że prąd może zostać.
Admiros! Haha!
Ła, nie!
Harry Pięta.
Hi.
Weź mnie nie dotykać.
Jednak.
Nieładnie.
Juhu.
Dobra, został Teletubiś.
Boże!
Nie, nie ma Teletubisia.
Co to za włączanie muzyki? Mati, nie włączaj muzyki!
Teletubiś się wylogował.
Ale głośno.
Ej, Teletubiś się wylogował.
Ej, może wyłączcie muzykę. Tutaj,
Teletubisia
Da się to
tam w
już nie ma.
wyłączyć.
klubie.
Ej, nie mogę włączyć muzyki.
Teletubiś się schował.
O.
Teletubby.
Teletubisia nie ma.
Dobra,
No nieźle.
Teletubby.
Ej, Mati, nie
już nie ma muzyki.
Nie, ale
Nie ma
włączaj tej
Paweł, gdzie
zostawcie mnie.
muzyki,
muzyki.
jesteś?
łobuzie!
Nie, zostawcie mnie, nie chcę. Nie chcę
Gdzie ty
Ja włączam.
Mamy minutę na
być czerwony, ja chcę być niebieski.
możesz być?
znalezienie Pawła.
Nie, ja chcę być niebieski.
No.
O kurde, zostaw mnie!
Hej. Mam.
O, mają.
Chcesz być
Poczekaj!
Ej, no Mati, nie
niebieski, ale będziesz
Znalazłem.
włączaj tej
czerwony.
Nie no.
muzyki!
Nie włączam!
A kto
Dlaczego mi to
Co ty chcesz?
włączył?
Ej, u mnie
zrobiłeś, Harry Potterze?
Sama się włączyła chyba.
Jesteś złym
A to
to jest
człowiekiem.
łobuzy.
disco dance.
Bo się runda zakończyła.
Sama muzyka się włącza.
Znaleźliśmy Pawła, wygraliśmy.
Dobra, muszę
Dobra.
O.
troszeczkę sobie ją ściszyć moją.
Wszystko przez Harry'ego Pottera.
Dawaj,
No, musiałem
No nie,
lecimy
to
Sprzedał mnie już.
tam.
zrobić, przepraszam.
szukał.
No dobra, muzyka gra, niestety nic z tym nie zrobi. Ej, chowamy się, szybko!
Bladii, pokaż mi moje ulubione miejsce.
Ej, szybko, Admiros!
Teletubbies ci nie wybaczy.
A jakie jest twoje ulubione miejsce?
Nie powiem jakie, ale pokaż mi. Czy jest to moje ulubione miejsce?
Dobra, chodź.
Jest.
Pokażę ci twoje ulubione miejsce, tędy.
Dobrze.
<laughs>
Tylko teraz czeka cię największy skok w twoim życiu.
Idziemy tutaj. A nie, tutaj nic nie ma.
Gdzie ty idziesz?
Admiros, za mną.
Nie wiem.
Tu chodź. To jest bezpiecznie.
O nie, tam się nie da.
Tylko ty mnie znalazłeś tutaj.
O kur...
No wiem.
Dobrze.
Czekaj, a
No, to możemy być
Admiros, szybko.
tutaj?
Nie, tu się nic nie robi.
Nie!
A tam się nie da wejść?
No właśnie nie wiem, czemu nie.
Serio?
Dobra, dawaj, chodź, Admirosie. Tu nas nigdy nie złapią.
To poczekamy po
Oj.
A to nie jest moje ulubione
prostu.
Ale ruszaj się, ruszaj się, nie możesz
miejsce.
Oj.
stać w miejscu, wiesz?
Czemu?
Dobry.
Cześć.
Bo mogą nas zobaczyć po chwili.
O nie!
Aha.
Znalazł mnie!
Tak mi się wydaje,
No.
Dobra, Admiros.
tak to działało.
Tutaj
Czekaj, ja usiądę na drugiej.
Jaki oszust, jeszcze jeden.
jesteśmy tutaj nieznajdywalni.
Jak się stoi, to tam, to później zaczyna pokazywać, gdzie jesteś.
<laughs>
Aha,
Dobra.
Udawaj tego, jak to się nazywa.
dobra, dobra.
<laughs> Udawaj gołębia.
Udawaj gołębia.
Albo tutaj? I ty z...
O, o, o.
Jak to było? Czekaj, udawaj gołębia. Kra, kra, kra,
Chociaż...
Czekaj, czekaj, czekaj.
kra, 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 kra,
Kra, kra!
Nie wiem, czy to jest dobre.
kra, kra, kra.
Kra, kra!
To oni robią tam.
Kra, kra!
Kra, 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 kra.
Jesteśmy zwykłymi gołębiami.
Skocz na mnie, skocz na mnie.
Jesteśmy tylko
Gdzie są gołębie?
Nie
gołębiami.
Ej, kto szuka w ogóle?
mogę.
Gdzie są? A tu?
Kto szuka w ogóle?
Ja szukam z Matim.
O.
Kra, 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 kra,
O.
Kra, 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 kra!
kra.
My to zwykłe gołębie jesteśmy.
No.
Tu ich nie ma.
Gołębie.
Głąby? Głębie?
Głębie.
Głębie? A.
Flothar schował.
Muszę ściszyć sobie muzykę, bo po
No szukaj, szukaj.
Flothar, ty szukasz, czy ty się
prostu...
Nie,
schowałeś?
Dobra, nie, ja idę wyłączyć.
ja jestem schowany z Pawłem.
No rany, nie znajdą
A, ty jesteś schowany.
Ja idę
nas tutaj.
Kra, kra!
wyłączyć muzykę.
Zwykłe gołębie, kra, kra!
To jest bezpiecznie, nie?
Kra, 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 kra.
Ej, oni nie zauważyli nas, Admiros!
No bo jesteśmy gołębiami, przecież gołębie się nie bawią w hide and
No właśnie, w ogóle nie widać
Głębiami jesteśmy.
seek.
gołębi.
Kra,
Muzyka wyłączona.
Głębie? Tak, oczywiście,
kra!
I chyba
Wy tam
że głębie nie widać.
poszedł.
jesteście na górze, tak?
Kra, kra, kra,
Dobrze widzę.
Kra,
kra.
Gdzie jesteś?
kra, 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 jesteśmy zwykłymi gołębiami!
Zobacz, oni tam są tak.
Mhm.
Sramy na ludzi!
Tam u góry stoją.
<laughs> Na Matiego sramy.
Dobra.
O nie.
<laughs> Nigdy
Uwaga!
Cześć
Kra, kra, kra,
nas nie
gołębie, co tam
kra.
znajdą.
wariaty?
To my nie jesteśmy gołębie, to pomyliłeś się z kimś.
Gdzie jest Plaga?
Przesuń się, grubaś!
Bum!
Co ty stoisz? Nie
Kra,
A, dwóch
Tam jest Plaga.
blokuj!
kra!
wariów, dobra.
Kra, kra, kra,
Kra, kra, kra, kra.
A tu jest!
kra! Kra, kra!
Patrzcie na górę, tutaj jesteśmy.
Jak on tu wlazł?
Kra, kra,
Czekaj, poczekaj, to...
A!
No nie, no.
kra, kra.
Tu jesteśmy na górze!
Ej, oni są na lampach.
Sprzedałeś mnie, no jak mogłeś to zrobić?
No bo jesteśmy gołębiami, no.
Jesteśmy zwykłymi gołębiami! Kra,
Dokładnie.
Wszyscy tu.
kra!
Jeden,
Kra, kra, kra,
Ej,
drugi.
kra.
gołębie nad wami!
Jak oni tam wyleźli?
Kra, kra!
A tam!
Tutaj, Flothar, w górę patrz.
No widzę, widzę, tylko...
Kra, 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 kra.
Jak tam wejść?
A, już chyba wiem, jak tędy wleci.
Tego się nie da otworzyć?
A jakby co, Admiros, nie zdradzaj naszej miejscówki, jak się tu dostaliśmy.
<laughs> Dobra, ja już zapomniałem, jak się tu dostaliśmy.
<laughs> No to dobrze.
<laughs>
Kra, kra!
Ja was znajdę zaraz.
Ej, dobra, przecież ja wyłączyłem
Trzeba ich
Ha,
Koniec tej
wytłumaczyć.
muzykę.
Kra,
gołębiowej
Plaga nigdy się tu nie
kra, kra.
ustawki.
dostanie.
Dawaj, ich trzeba wytłumaczyć szybko.
Czekaj, próbuję jakoś tam wejść, ale...
Czy to jest Elf anime?
Haha, oni nie wiedzą, jak tam wejść, dobrze, władza!
O nie! O dobra, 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 nieważne.
Kra, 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 kra.
Jak
Kra,
Nigdy się nie
teraz?
kra.
Wejdziesz tam?
dostaną.
Ej, spokojnie, Admiros, nic się tu nie staje, możemy tu spokojnie żyć jako gołębie.
Czekaj.
No.
<laughs> Spokojne życie. Spokojne życie gołębi w mieście.
Nie byłbym taki pewien tego.
Ej, patrzcie, kto tam skacze! Czy
No.
A cześć Admiros?
to, kto to? Czy to Plaga? Czy to Spider-Man?
Nie.
Czy to Mati?
Nie. To Mati.
To Mati!
Tak!
Nie
<laughs>
No to.
mogę tego przesunąć.
Dobra.
Spadłem.
Bez jej, czemu to nie mogę przesunąć?
Hej.
Brawo! Hej, hej, kra,
Ej, i
Nie
kra, kra,
utknąłem od razu.
O!
wiem, jak się tam
kra.
Nie, utknąłem.
dostać do nich.
No.
Ja też jeszcze nie wiem, ale
O rany, a to jest szkło.
Ja wiem,
zaraz się dowiem.
Ale tutaj, tu zobacz, widzisz, jest takie wejście.
No wiem, już tu byłem tędy.
ale pan...
Ale to, kurde,
Ale gdzieś
Ale
oni w inną stronę
dalej.
jak
Admiros,
jakoś
się Mati tam dostał?
ratuj. No ja się normalnie tam dostałem, tylko
Weź go drzepnij.
Patrz.
umarłem.
Kra,
Znaczy
Oszukiści, no.
kra. Ta
idę umrzeć.
Nie.
muzyka jest irytująca, ja ją się chyba...
Ej, Admiros!
Wow!
Uff, na szczęście nikt się do ciebie nie dostał, a było
Ale skok.
O, już myślałem.
blisko.
Jak daleko tak skoczyłeś?
Ma czasu.
Tak daleko.
O nie, kto tam biegnie?
No tak.
Nie ma.
Ej, jak Mati się tam
Tam trzeba wejść.
Będą uciekać.
dostałeś?
Normalnie.
Kra.
Tak
<laughs>
Będą...
jak wy.
Nie, to jest Plaga, Plaga i łobuzko, jak ty tam się
Chyba.
Nie ma.
dostałeś?
Wow, Plaga.
O nie, szybko!
Bo ja wiem, jak tu dotrzeć.
O!
Mam cię,
Gdzie oni?
Spadamy stąd!
pieseł.
Ale już wygrali.
O!
Uciekł.
Już wygraliśmy,
O, już wygrali.
Jest!
spokojnie.
Ale jeszcze uciekam na wszelki wypadek.
Ale dostałem się tam. To był sukces.
Ale widzisz, ale dobra miejscówka!
Dobra miejscówka,
No,
Ja cię
Bladii.
przerąbana miejscówka.
kręcę.
Fajna miejscówka,
Kto tak szuka?
Dobra, teraz lepiej się schowajcie.
no, trzeba przyznać.
Kurczę, szkoda, że tej muzyki nie można wyłączyć, tylko za
Także Flothar, proszę,
No.
każdym razem ona
proszę nie tego.
Teletubisia nie ma.
se gra od nowa.
Nie sprzedaj mnie, Flothar, później jakbyś...
Spoko, spoko.
Nie wiem, no niby może...
Sprzedajny Flothar?
<laughs>
Jak...
Sprzedaj.
Dobra.
Ale mu powiedział.
Słuchaj, przyjdę po ciebie.
Ale mu zapowiedział.
No dobra, gdzie wy jesteście?
Ale słaba kryjówka.
Jakby co to, słuchajcie, mnie nie ma, nie?
O.
Teletubisia nie widać.
Mnie też nie ma oficjalnie.
Teletubisia nie widać. Nie widzicie, jest różowy i niewidoczny.
Teletubiś jest niewidoczny?
Nie.
No dobrze, skoro tak mówisz, to tak musi być.
Tak, jest niewidoczny.
No.
Dokładnie tak.
Tu, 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 tu.
Dobra.
Gdzie może być Paweł i reszta?
No właśnie, gdzie oni mogą być?
Chyba widziałem przed chwilą pieseła.
Hop.
Gdzie może być?
My nawet nie wiem, jak stąd wyjść.
Ała!
<laughs> Jest.
<laughs> Czemu mi to zrobiłeś?
Paweł z Teletubbies został złapany.
Pyk.
Chodź, panie Pawle, poszukamy jakichś fajnych ludzi.
Załatwiony. Ja tu już będę siedział po wieki.
Mówisz?
Będę pisał uuu, uuu.
No, ja to samo. Znalazłem taką miejscówę, że...
Cześć,
Tak,
O, ja jestem...
Mati.
tak wam piszę.
Kurde! No nie.
<laughs>
Koniec
A,
Wystawała ci ręka.
żartu.
czyli jednak to nie była dobra miejscówa.
Nie! No serio?
Wystawała ci ręka.
A.
Dobra.
Pomyślmy.
Kto? Admiros, ty się jeszcze schowałeś w obózku pewnie gdzieś.
O, nie.
Admirosku?
Nie, to znaleźliście.
<laughs>
Czy schowałeś się tam, gdzie ja się ostatnio schowałem, czy gdzieś indziej?
Nie, no co ty, tam nie wiem, jak się tam dostać, zapomniałem sami.
Ja mam bardzo dobry plan.
Gdzieś kogoś widziałem przez chwilę.
Nie no, wydaje ci się.
Pieseł na skraju sprawiedliwości.
Techno, techno. Gdzie on jest tutaj?
Zapraszam.
Miros?
Ej, ja nie mam pojęcia, gdzie
Cześć, Flothar.
O, witam.
jest.
<laughs>
Mam Flothara.
Ej, halo.
O, Admirosie!
Nigdy wam się nie uda mnie znaleźć.
Łapać go czy nie?
<laughs> Nie!
Dzień dobry!
Jeżeli tu
Do
Ej!
wskoczysz,
widzenia! Do
Flothar!
nie wyjdziesz.
widzenia!
Panie Admirosie.
Odwróć się!
Dobra, jedna osoba.
Ja jestem psem Harry'ego Pottera, proszę mnie
Chodź.
Cześć, Flothar!
zostawić.
Chodź. Chcesz pogadać?
Mnie tutaj nie ma.
Flothar, nie
Jesteś w
Nie!
uciekniesz stąd.
Chcesz
pułapce,
Nie wyjdziesz
pogadać?
Flothar.
Chodź, Admirosku, no.
stąd już, nie wyjdziesz, naprawdę.
Wypuśćcie mnie, Teletubiś mnie osaczył!
Ale przynajmniej rozerwę cię na strzępy!
O!
O, dwie osoby.
Admirosie, zostaliśmy sami. Tu jest
I co teraz?
Padłem.
różowo, jesteś sam.
Dobra.
Uuu.
<laughs>
Nikogo tutaj nie ma.
Paweł, co ty mu chcesz
O!
Nikt ci nie
Wypuść!
zrobić?
pomoże teraz.
Paweł chce mnie zrobić.
<laughs> Chodź, ci
Paweł.
Co ci chcę zrobić?
pokażę.
O, tędy jest wyjście, zobacz!
Sam tu jesteś?
K.
Aha!
O!
Biedny piesku, sam jesteś?
Ej, ej, Flothar! Łapiesz, patrz na to!
Tak?
Dobra,
Pogłaszczmy go.
Wypuśćcie mnie!
robimy to w następnej.
Pogłaszczmy go po
Dobra,
Paweł znęca...
główce.
robimy to w następnej.
Nazwa odcinka. Paweł znęca się nad piesełami?
Tak?
Ale dobre miejsce.
O,
Ja wyskakuję
Ale chodźcie,
nieprawda.
tutaj, żeby nie było.
Nie!
Patrz,
pogłaskam.
No, dobra.
zobacz, chodź tu.
Tak.
Ale ja nie chcę.
50 sekund.
Tam jesteś?
Chodźcie, pogłaskam. No.
Chodź, pogłaszczemy cię, chodź tu.
Czekaj. Został Plaga i Admiros.
Bo się dezintegruje.
Mhm.
<laughs> Dezintegruj się.
Ej, ale gdzie jesteś?
Nie!
Paweł, gdzie jesteś?
Dotknij go.
<laughs>
Dobra, już.
Uuu.
Paweł, gdzie jesteś?
Nie zdążyłem się dezintegrować, nie wiem.
Ja? Już złapaliśmy go, złapaliśmy go już.
Ale gdzie byłeś? Inaczej.
W tym pokoju na początku.
Nie.
W tym pokoju na początku?
Zostałem sam.
A kto jeszcze został?
Dobra, Plaga został.
Świeci mi się dupa.
Może tutaj?
Uuu.
Plaga się świeci.
Plaga ogólnie skakał gdzieś chyba, coś mi się wydaje.
Uuu.
Świeci się dupa? Gdzie mu się świeci dupa?
Plaga się świeci.
Dupa mi się świeci.
Widzicie?
A?
Admiros, ten, Plaga
To może być.
Tutaj nie.
poskacz może, żeby ci się dupa trochę bardziej zaświeciła.
Nie.
No, weź ją pomachaj może trochę dupcią. To zdrowie tak.
Macham, kręcę się w koło. Uhu, uhu.
Pewnie wbił jakiś object, nie mam pojęcia.
Uhu.
Widzicie może ten?
Object?
Plagusa? Ja nie
Teraz
Nie, nie jestem w
widzę.
zobaczmy.
obiekcie.
No właśnie. Też nie widzę.
Przyjdźcie tam do tej bramy prześwitującej, to wam pokażę.
Prześwitująca brama.
Prześwitująca brama?
Jaka
Dobra.
No na początku, tam przy kocie, Hello Kitty.
prześwitująca brama? Co to jest?
O nie.
Hello.
Hello
To
Hello Kitty?
Kitty.
jest Hello Kitty?
Gdzie jest Hello Kitty?
Gdzie jest Hello Kitty?
Dobra, tu jest, tu jest.
Na ścianie!
Nie, gdzie jest?
O, tu
A,
A, tam
Jest, jest.
siema,
tutaj.
jest chyba.
yo!
U.
A,
On się
Mati mnie
tutaj.
schował
znalazł.
Zaraz.
pewnie w tym końcowym pomieszczeniu się schował.
Jak tu wlazłeś?
Uhu, cześć, Admiros.
A nie, tu jest.
Kaczcie nam.
O rany.
Dobra.
Już koniec, dobra.
Dobra, kolejny dzień ukrywania się. Teraz ukryjemy
Bladii, chodź.
Tak jest.
się tak, że się zestracie.
No.
Ja tak myślę nad jakąś kryjówką fajną, ale...
Myślisz?
Ej, może ten, bo tu się da podbijać, co nie?
Admiros, ty możesz za mną pójść. Chodź, Flothar, pójdziemy tam.
No, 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 no. Naszą...
Admiros, ty możesz za mną pójść.
Siu, siu, siu.
Chodź, chodź Flothar.
Gdzie to było?
Tędy, chodź, pokażę ci, Flothar.
Okej.
Doskonale pamiętam.
Proszę się nie ukrywać, i tak was znajdę.
Nie
Nie, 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 nie dasz
Nie znajdzie.
znajdziesz.
rady.
Ej,
Tylko że to długa
Wszyscy wiedzą.
pamiętaj, Bladii, że można się wystrzeliwać tutaj wysoko.
droga. Poczekaj, a gdzie tu się jakoś
Wiesz o tym.
Nie, to nie było tutaj.
wchodziło?
Słuchaj, no Teletubiś ma ekranik, ma monitoring, wszystko widzi.
Dobra, to już wiem, chodź za mną. Wiem, gdzie to jest, chodźcie.
Flothar nie skoczył. Ojej.
Nie!
<laughs> Trudno.
<laughs> No cóż.
Chodź, Admiros, pójdziesz ze mną w takim razie.
Spokojnie.
Dałem radę.
Gdzie oni są?
Co tam się dzieje? Halo?
Plaga, popatrzcie, tam są psy.
Pap, pap. Gdzie?
Ej, chodź tu, no może tu się schowamy, Admiros,
Tam.
Niech se będą.
po prostu.
Co to to? <laughs>
<laughs> To że tu się schowamy po prostu.
Ale jak oni tam skoczyli?
Nie przejmuj się nimi.
Dobra miejscówka.
<laughs> Co nie?
<laughs> Podoba mi się.
Dobra miejscówka.
O, widziałem tego, Pawła.
Okej.
Jakie tu widoki są.
Ej, tutaj naprawdę nas nikt nie znajdzie.
To dobrze.
Ej, zobacz, całe miasto widzimy tutaj.
Paweł.
Wow!
Wow, niezłe
Co nie?
Wieża.
Widzicie?
widoki.
Całe miasto tu przed nami jest otworem, Admirosie.
Ładnie.
Cześć, Harry Potterze.
Nie!
Cześć, Harry Potterze.
To nie ja!
Teletubbies.
Jakbym tam zaskoczył?
Ej, tylko najgorzej, że ten nas Mati i Plaga nas widzieli, to musimy stąd zwinąć się.
Chyba to nie jest dobry pomysł.
Chodź, chodź,
Ja
A, dobra, to chodźmy.
Plaga.
nawet nie wiem, jak wy tam doskoczyliście, ale
Dobra, chodź, chodź, chodź tutaj, Mati,
O, Flotarek
dobra.
chodź.
przyszedł. Siema.
Mamy swoje sposoby, o których wam nie powiemy.
Patrzcie.
Chodź tutaj. Ej, mam pomysł.
U.
Ej, Admiros,
Tutaj.
Wiem, wiem.
co powiesz na to? Chodź tutaj, patrz. Tu.
Okej.
O, gdzie ty tam wlazłeś?
I do przodu. Uff.
No, chodź tutaj.
No nie gadaj.
Serio?
No.
Patrz na to, Admiros.
Gdzie wyście poszli?
Gdzie?
Tu musisz
O,
Ło!
skoczyć.
to jest
Co?
Ło!
for the win total, nie?
No.
Ło!
Ej, ale my też mamy for the win total.
Dzięki, do widzenia.
Ja wiem, gdzie wy jesteście, w razie czego.
O kurcze.
Także spokojnie.
Nie da się znaleźć.
A tam się da...
A ty, Flothar, ty jesteś tam, gdzie my byliśmy ostatnio?
Tak, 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 tak.
Patrz.
A, to wiemy, gdzie jesteś.
Gdzie jesteś?
A tu nie.
Co mówisz jeszcze raz?
Ej, ej, Admiros, to jest nie do znalezienia.
<laughs> Tam, gdzie ostatnio.
Powtórz, powtórz.
To się nie da.
Czyli?
O nie, ej.
Admiros, to za miejscówka. No, to
Ej.
Nie, no po prostu piękna.
jesteśmy ustawieni do końca życia, Admiros.
Wow. Czemu mnie? Nie bij
Paweł,
Zgadza się.
mnie! Nie spychajcie mnie!
nigdy nas nie znajdziesz.
Co wy?
Co ty, Mati, mu robisz? Mati, czemu go zrzucasz?
Ała, nie bij mnie.
W którym się zrzuca?
Ej, w życiu nas tu nie znajdą,
Na E!
Nie ma szans.
Admiros.
O! Nie mogę was zrzucić, niestety.
No.
Nie wychodzi mi to.
Ej, kto teraz szukał? Paweł teraz szukał.
Paweł, no, jeszcze chyba nikogo nie znalazł.
Paweł teraz szuka i chodzi gdzieś.
<laughs> Panie Pawle, co tak ci słabo
Nie, jeszcze nie jest.
Paweł,
idzie?
Gdzieś żebyście poszli?
Paweł!
Nie, ja mu...
użyj różowej siły.
Weź się w garść!
Ej, nas już dawno nie ma w tej dzielnicy. Poszliśmy do miasta, do centrum.
Mówisz? Do centrum.
A my nie możemy stąd wyjść, nie?
Widziałem, że po dachach.
Z tego co wiem.
Gdzieś chyba po dachach chyba żeście łazili.
Wow.
Admiros,
Ja to widziałem.
O!
najlepsza kryjówka ever.
O!
Ej, mam pomysł.
Tak, zgadzam się.
Oznaczmy ją.
Chodzimy?
No
Nie, nie,
Nie.
nie.
Plaga, nie rób tego.
Ja ci tego nie zrobię, nie przejmuj się.
No to weź, przesuń się, resztę oznaczy. O, dobra, oznaczone.
O, teraz wszyscy już będą wiedzieć, że to jest nasza miejscówka.
Oczywiście. Tu, tu, tu. A co tam się dzieje?
<laughs>
Oznaczona na całe życie.
Tutaj?
No, no. Nie wiem.
<laughs>
Widzę kawałek ulicy.
Czekajcie.
Hej, Paweł!
Podoba ci się mój spray nowy, co nie?
Nie no, po prostu jest piękny, co nie?
Gdzie wyście się schowali? To jest masakra jakaś.
<laughs> A ty jesteś taki słodkim tym piesełkiem. Ja cię kręcę.
<laughs>
Ale to jest...
Słodkim
Całkiem.
My jesteśmy w
piesełkiem.
Ja się zastanawiam, gdzie są chłopaki.
takim miejscu, że nie możemy z niego już wyjść, także...
A pokazać ci
Nie, jestem tym, jestem
No właśnie.
sztuczkę?
gołębiem, kraka.
Nie.
Patrz, Flotaru, patrz.
Ja nie, ja będę musiał zobaczyć, gdzie wyście byli, bo to naprawdę nie ma was w ogóle na mapie.
Wskocz na mnie.
Ej, Plaga, znaczy
Podskakuj teraz,
No,
Paweł, my też
spacja.
wow!
jesteśmy w miejscu, z którego się nie da chyba wyjść.
Wow!
Ale dawaj tu na górę, tu,
Jeszcze raz.
Oh my god.
No i nigdy nie znajdą tego miejsca.
tam, tam go wrzuć.
Ej, chodź, Admirosie, przejdziemy się.
Wow! Czekaj.
Dobra,
Chwila.
Plaga, tam go wrzucić.
przejdźmy się troszeczkę.
Wow.
A, wyście chyba
Kurde.
Dawaj, tu.
zrobili ten, skoki.
A tutaj?
No, gdzie?
No właśnie tu.
Tam? O.
Podbijanko chyba
Wow! Dobra,
O, dawaj,
Ale
dzięki.
coś czuję.
wróciłeś na mapę.
dawaj, chodź, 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 chodź.
Coś było
No, wróciłem na mapę.
Bo już tam nie wrócimy, wiesz?
podbijanko chyba coś czuję.
Chyba tam nie wróciłem. Dobra, to zostańmy tu do końca rundy.
O nie.
OP miejsce.
O.
O rany.
<laughs> Po prostu.
Siema.
O nie.
O, tutaj jest fajnie.
No, też jest fajnie.
Jak się pochowali?
O, widzę Pawła. Nad tobą jestem.
<laughs>
OP miejsce, Admirosie.
Uuu, siema.
Jest
Ładnie.
Cześć,
Jak nade mną?
piękne miejsce.
jestem też.
Gdzie?
Podam ci rękę, Mati.
Ja widziałem przed chwilą, jak Paweł przebiegał.
O! O!
O nie.
Wygraliśmy!
A
Jej.
Easy.
Łatwo.
byście
Easy win, easy
W ogóle
Ale powiem ci...
go.
podbijaliście się?
znalazłeś kogoś?
No nie, no podbijaliście się tam, nie?
Nikogo.
Czy nie?
No.
Nie, nie podbijaliśmy się, to jest...
Nie. Pod koniec, żeby już wrócić na mapę.
Bez podbijania?
Nie.
Aha.
Nie, nie. Tylko żeby
Nie, nie,
Ej!
wrócić.
wcale.
Ej, mam pomysł. Ej, w ogóle kto teraz chowa się? Kto teraz szuka w sensie?
Właśnie.
Ja szukam.
Nie wiem, nie wiem.
O!
Okej.
O.
Ej, Plaga, pokażę ci miejscówkę razem z Admirosem, jaką znaleźliśmy.
No.
Chodź.
Dobra, idę.
Chodź.
Co tu się odbywa?
Chodź. Patrz na to. Admiros, skacz, po pierwsze.
Hop.
Po pierwsze tutaj.
Nie!
Wow.
No, oczywiście trzeba przeskoczyć. Chodź, Plagus.
No dobra,
No,
To
skończyło mi
jestem.
jest bardzo trudne.
się rozpęd.
Jest i chodź, Flothar. Chodź, Flothar.
No.
I patrz, ty się tutaj męczyłeś, Plago, a zobacz na to.
Chwila, chwila, ładuje się.
No. Co?
Co jest grane?
Co? To jest crazy opcja jakaś, nie?
Ej, tu można normalnie ten, bez jaj.
I zobacz, i tutaj.
Jak tam?
Tutaj w dół.
Paweł, skacz. Flothar?
Aha, i tam.
Patrz tam.
No, czekaj, no przesuńcie się. No, jeden, albo jeden, albo drugi, no kurde.
Hops.
Co?
Dobra, chodź tu szybko, Flothar.
Dobra, jestem.
Szybko, szybko,
A tam dalej się
Jestem, jestem.
szybko.
da się. Robimy tu imprezę.
Chodź, chodź.
Ej!
Ej, dawaj, tutaj, tutaj.
Wow.
I tutaj wszyscy na dół.
<laughs> Co?
Tu wszyscy na dół, dawaj.
Nie.
Idź tam.
Ja
No nie bij
Dawaj, Paweł.
pierdziel.
Dawaj, wiesz co
mnie.
Paweł.
Czekaj.
zrobić.
Szybko,
Wiesz co zrobić.
Przesuń się, Flothar, przesuń się.
szybko.
Nie!
Aha.
Odwróć się.
Dobra.
O.
Patrzcie,
Dobra, chodźcie
Nie, nie wypychaj
jaka OP
tu wszyscy.
mnie.
kryjówka, patrzcie, jaka OP kryjówka.
Chodźcie.
No cześć.
To jest OP, no to jak mam was znaleźć?
Ej, Admiros, stop! Stop! Admiros, co to jest nie fair?
No cześć!
Admiros!
O nie!
Admiros, ty miałeś nie szukać przecież.
Ale przypadkiem go dotknąłem.
Nie rozpadł na dół.
Admiros, dobra, uciekajmy stąd, uciekajcie! <laughs> Uciekajcie!
O
O
Nie.
nie, spadłem.
nie!
O! No
Ej!
Ręce do góry,
Ej,
nie, no.
Plago!
Bladii, ja spadłem piętro niżej.
Cześć.
O nie!
Kurde, ale da się, no, da się piętro niżej spaść.
Ej, piętro niżej się da
O nie.
Pyk.
spaść?
Tak!
No.
O nie!
Tak, kto został?
Mam plagę.
Złapali mnie!
Ja się zabiłem.
O.
Ej,
Da się tam niżej
Ale
faktycznie!
skoczyć.
Admiros,
Piętro niżej to jeszcze bardziej OP miejscówka niż piętro
To jest jeszcze bardziej OP.
Nie chcę
Kurde.
wyżej.
szukać, proszę, nie chcę szukać, bo nikogo nie znajdę.
O nie.
ja całkowicie
O nie.
Ja szukam znowu.
O rany.
przypadkiem ciebie tego.
Ej, ale Admiros, no jak mogłeś?
No wiem, wiem. No bo Mati mnie dotknął.
Ja cię kręcę.
Przypadkiem.
A taka OP miejscówka była.
Skoczyłeś na mnie jakoś.
Masakra, jakie miejscówki żeście
Znajdziemy inną, lepszą.
Szu, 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 szu,
znaleźli.
No.
szu.
To nie jest normalne, to jest wykorzystywanie błędów gry.
Co?
Nieprawda. Każdy może to zrobić.
Mhm.
Każdy może to zrobić.
Nie ma zakazu.
Chwila, może tutaj coś jest?
Właśnie to pokazuje, jak te miejscówki są dobre po prostu.
O, a.
No, oczywiście, że tak.
No trzeba mapę wykorzystać w pełni.
Ale nie ma kibelka w tej mapie.
W ogóle cały czas gra
Wow.
Ła!
muzyka, bo ja sobie...
No nie wierzę w to.
Nie!
No, gra muzyka.
Admiros!
Nie, nie, Plaga, nie!
Ja chciałem się tu schować! Nie wierzę, nie!
Wal!
Plaga, nie, tam jest Paweł,
Ej, a cały czas gra muzyka, czy nie gra?
Tak gra.
Pawła zepchnij.
Moja OP kryjówka.
Ja sobie nieźle wyciszyłem.
A nie da się cię przepchnąć, to nie działa.
Właśnie, gdzie jest kibelek?
Ej, dobra.
Ło! Jezu, Paweł!
Admiros, chodź, poszukamy ich.
<laughs>
Witam.
Chodź, Admiros.
O, ja już znalazłem Flothara.
Chodźcie za mną, chodźcie za mną. Pokażę wam coś fajnego.
Tak? Dobra.
Gdzie ty jesteś?
Dobra, chodźmy za...
Po prostu wiem, gdzie oni są.
Dobra, wierzę ci na słowo.
Tutaj. Po prostu tutaj.
Gdzie ty wbiłeś?
I z tyłu powinni być. Gdzieś tutaj, albo już ich nie ma.
Ale gdzie ty poszedłeś, panie Flothar?
Tam jest.
Na budynku jestem.
Nie, ja widziałem ich, chodź, chodź, widziałem ich.
Ale były trzy osoby tam.
Patrz. Ja wiem, gdzie są. Ej, nie, nie, nie tędy, nie tędy.
Nieprawda.
Nie, ja ich widziałem, przed chwilą widziałem, jak skakał po budynku.
Tam, czyli gdzie?
Tutaj, chodź za mną. Skaczecie na tą lampę, uwaga.
O kurde, da się?
Na tą lampę skaczecie i tutaj.
Ej, co?
Ale mnie tu nie ma.
Nie ma mnie tu.
I tutaj będzie, tutaj gdzieś ktoś skakał, widziałem go.
Nikogo tam nie ma.
No op.
Nie widziałeś?
No op. No op.
Nieprawda.
Nic nie widział, nic nie słyszał.
Tu nic nie ma.
Nic nie ma, spokojnie, tam nikogo
Trochę mi się nie
Pieseł coś
nie ma.
spieszyło.
węszy.
Nie szukajcie, nie szukajcie nas tam.
Wow.
O.
Gdzie wy jesteście?
Tam nikogo nie ma.
Nowe kryjówki w ogóle odkrywam.
Dobra.
Tak szukając
No.
Nowe
was.
O, to źle.
kryjówki?
No.
To źle.
Tu, tu, ru, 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 ru.
Źle, bardzo źle.
Nie ma mnie tu.
Ale wy tam byliście.
Nie! Pieseł, to nie ja!
<laughs> Plago!
To nie ja! To w ogóle...
Plago, dam ci zdjęcie Admirosa do pooglądania.
Co to jest? Admiros na kibelku siedzi.
No nie!
<laughs>
<laughs>
O nie!
Wziął.
Znowu rysunek kibelka?
O nie, spadłem.
Ty Plaga!
Admiros na
Weźcie to
<laughs>
kibelku, znowu?
wyłączcie! Gdzie wy jesteście?
Spadłem. Tam był Admiros na kibelku.
Ej! Ej!
Ładnie.
Znalazłem sekret.
Tak.
Sekret na mapie.
<laughs> Ej, ale powiem ci, Plaga, że to całkiem niezłe miejsce tu było, co nie?
No nie?
No, no, całkiem niezłe.
Muszę przyznać, że...
O rany.
Jakbyś mnie nie wykrył tam po drodze, to może i bym uciekł.
O, jeszcze znalazłem sekretniejsze, Plagus.
Cześć.
No!
Zaraz.
<laughs> Admirosie!
A tam wyżej.
Dobra. Wiem, gdzie się ukryję zaraz.
Antenkę mi widziałeś pewnikiem, nie?
Nie, widziałem...
No nie.
Nieważne co.
Ja mam ogonek świecący.
A, nie ruszałem się, dlatego. Zobaczyłeś, bo się nie ruszałem pewnie.
Ale tutaj chyba nikogo nie ma na górze.
To jest jakiś...
Gdzie jest reszta?
Kogo szukamy? Kogo szukamy
No
O, mnie
właściwie?
właśnie.
szukacie. Mnie ogonek się świeci.
Jejku, jak tu różowo.
O nie.
Ogonek.
Gdzie może być Matiusz?
Na miejsce.
Mati się schował gdzieś.
Mati, gdzie ty się
Gdzie się schował Mati?
Ogonek.
schowałeś, obózku?
Powiedz, gdzie się schowałeś.
Pewnie schował się, pewnie w jakimś zwykłym miejscu się schował.
Ja się schowałem na budynku.
Na budynku?
Tak, na budynku.
Na budynku.
No dobrze.
No.
To nie za dobra podpowiedź?
No.
<laughs>
Za dużo
Ale
Ale którym budynku?
Podpowiedź.
powiedziałeś.
Na budynku
No. No.
kwadratowym, prostokątnym.
Budynku E.
Jest zielony.
Okej.
O!
O!
Czekaj.
Zielony. No dobra.
A zielony budynek?
Zielony mówi.
Ej, to taka mega chyba jakaś podpowiedź.
Zielony budynek.
Zielony budynek.
Ej, a może on jest w tym piętrze niżej, tam gdzie, wiecie, gdzie mieliśmy wszyscy się schować i coś, czy coś takiego.
O.
Nie wiem. Po prostu nie wiem. Ja tam coś widzę, ale nie, to nie jest człowiek.
Pyk.
Nie jest człowiek.
Ciekawa sprawa.
Halo.
Nie mam pojęcia, gdzie jesteś,
Jej.
Mati.
Mati.
Mati
Mati, gdzie ty...
Tak, byłem
się dobrze schował.
No.
Mati, gdzie ty byłeś?
dokładnie tam, gdzie mówiłeś.
Ciekawe.
Tam, czyli widzicie, piętro niżej był tam, gdzie mówiłem.
Poniżej, tak.
Ach.
A.
Uuu.
Dobra.
Piętro niżej tam, gdzie mówił.
To cwaniak.
Co teraz?
Dobra.
Ej, dobra, ja nie wiem, kto teraz szuka.
No nie, znowu szukam? Ja szukam.
Znowu Mati szuka.
Ej, dobra, chodź, Admiros, za mną!
Chamskie.
Ja mam
Gdzie ty jesteś, Bladii? No dobra, idę za tobą.
Że tak powiem,
najlepszą
Czekaj, bo znalazłem
peszek.
kryjówkę.
fajną miejscówkę, tylko nie mogę znaleźć teraz wejściówki.
Mam znowu fajną miejscówkę.
Ciuć, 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 ciuć.
Znowu jest związana
Nie wiem, gdzie to się
Fajna
z bardzo wymagają...
wchodziło.
miejscówka, podoba mi się to.
O kurde, czekaj.
No, nie jest to łatwa miejscówka, ale jest super.
Nie tędy, to nie tędy.
Zesracie się, jak się uda.
Kurde.
Ops.
Ja jednakowoż wolałbym się nie zesrać, na przykład, nie?
O, cześć Plaga, widzę, że zajmujesz moje miejsce ptaka.
Siema, siema, witam ją. Tutaj mam dobrą miejscówę.
Miejsce ptaka?
No właśnie tu idę do ciebie, ale patrz, Plaga, poczekaj Plaga, mam pomysł, patrz.
Aha. Patrz.
Fuck!
O, właśnie o tym mówię. Tutaj i patrz, i nie, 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 Plaga.
Nie?
Tam.
A może tutaj, zobacz.
Uuu.
Kto spadł?
O, dobre, dobre.
Kto spadł i umarł?
No, powiem ci, że jestem za. Ale tam w prawo też coś się dzieje
I patrz.
Tam.
ciekawego, widzisz?
Pokaż.
A, tam pospadali.
O, Paweł spadł.
No dobra, możemy tam się przejść w sumie.
No, niestety.
A, tu.
Admiros, będziesz musiał tu zrobić skok bogów! Tego, który cię uczyłem.
Okej.
Zabrakło mi mocy.
Dobrze.
Easy to tutaj.
Dobra, jest tutaj coś ciekawego, Plagus? Tutaj, wiesz co?
No, nie bardzo.
Tu się boję, że tu trzeba... Trochę może być wysoko.
A tu możemy sobie zejść? Tu, o.
Wiem co jeszcze.
Ale to się wróciłeś w sumie.
Patrz. No, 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 ale stąd ja mam rozkminę po prostu.
No.
O, widzę plagę. O
O,
Patrz.
nie!
Plagus!
Patrz.
Plagus!
Może stąd.
Plagus! Jakbyś to
Skoczysz tam?
Ale to bardzo, bardzo ryzyko, nie?
zrobił?
No.
No, ale to...
Kurier przyjechał.
Aj, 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 aj.
Zaraz wracam.
<laughs>
O nie!
Kurde,
Nie mówcie, gdzie jestem.
Ej.
Nie mówcie, gdzie jestem.
Dobra, spoko, Plaga, nie zdradzimy cię.
Wiemy, gdzie jesteś.
Ej, Admiros, szybko, musimy się schować.
No, nie wiem, nie wiem.
Szybko, za mną.
Dobra, no to lecę.
O kurde, ja nie wiem, czy się teraz wydostanę.
Tutaj.
Ja się dostałem.
A gdzie jesteś, Paweł?
Oj, takie zakamarki weszłem.
Dobra, tu nas nie znajdą, Admirosie.
Nie mogę teraz tam
Na
O, jestem,
wskoczyć.
pewno.
wyszedłem, udało się, na szczęście.
Posuń się.
A, dwie osoby są tam, okej.
Ha,
Ja nie wyjdę stąd
O
nigdy
teraz.
nie, nie mogę wskoczyć.
się do nas nie dostaniecie. Taką miejscówkę znaleźliśmy.
Ja wejść nie mogę. <laughs>
No, kolejna nowa
Ja nie mogę wskoczyć.
O!
O rany.
miejscówka, nieźle.
Nieźle, co nie?
Widziałem was, Admiros. O, widzę Admirosa i Bladiego.
Nie.
Nonsens.
Gdzie oni są?
Kto tak pomyślał?
No, ja jestem z wami, spokojnie.
Bzdura. Bzdura, Flothar sobie żartuje z nas.
<laughs> Gdzie jesteś, Flothar?
Nie no, Flothar, gdzie oni są? Gdzie oni są?
<laughs>
Ej.
My ciebie nie widzimy.
O, tutaj, w lewo, w lewo, cofnij się, Bladii.
A tam
Musisz się cofnąć.
Cofnij się, Bladii.
jesteście.
No, cofnąłem się.
Admiros, w lewo, w lewo. Nie, za daleko pobiegliście.
<laughs> Gdzie on jest?
Jeszcze, jeszcze do tyłu, Admiros.
Nie, idę się leczyć.
No do tyłu, do tyłu.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Tu, stój, stój.
Muszę się zabić.
I no,
No.
O.
jestem po lewo twoje, lewo.
Dobra.
Widzisz?
Po lewo moje nie widzę. A, tam jesteś?
<laughs> No jestem.
Jak ty tam się dostałeś?
Jak ktoś ty zrobił? Nie wierzę! Flothar!
Dobra miejscowa.
A jakby co, to twojej miejscówki nie spalimy, ale ogólnie...
Dobra.
Dobra.
Flothar, jakieś też miejsce znalazł.
Co jest grane?
Przez całą mapę musiałem poskakać, żeby tam się dostać.
Ja myślałem, że ty Flothar szukasz, co nie?
Jakim cudem?
Nie, spokojnie.
Ej, jakie miejsce tu jest OP? Ja cię kręcę.
O rany.
Cały czas tam będę
Czekaj,
Ja nie wiem, jak tam się dostać.
teraz.
Flothar, ty mistrzu parkura, jak ty się tu nam dorwał?
Ej, mamy jakiegoś...
Dotknąć flagę?
co mamy?
Ej, ale co to tam jest?
Takiego.
Jakaś półeczka, czy co tam jest? O nie!
O nie! Widzę, że mnie ktoś złapał!
Mati, szybko! Uciekamy! Uciekamy, Admiros!
Kto mnie złapał?
Tak.
A Mati przed chwilą.
Jak ja tam widzę ciemną postać taką w rogu.
Ja przed chwilą.
Nie, to nie ja.
<laughs> Ciemną postać.
<laughs> Nie.
Nie będę cię zdradzał, ale wiem, gdzie jesteś.
Dobra.
Ja będę testował dalej.
Pewną postać.
Ej, ale jaka... Flothar ma taką miejscówkę, ja po prostu nie wiem, jak on ją
Nie, tu się nie da. O rany.
O.
tentegował.
Co to jest jakiś parkour normalnie?
A tam
Odcinek
No nie, no ale...
ktoś... O, ma.
Flothar.
parkurowy.
<laughs> Warto było.
Widziałem cię, Flothar.
Parkurowy odcinek. Co to ma być w ogóle?
Dobra.
Kurde.
Patrz, zrobiłeś to!
Patrz! Dałem radę!
Został Admiros i Bladii.
I patrz, co tutaj jest!
O!
Wow.
O, no to powodzenia.
Plaga.
Oh my god. Nie no, bez jaj. Aż tak daleko wskoczyliście?
Chłop, jestem na jakiejś drodze w ogóle
No.
O rany.
tutaj.
Cześć, Admiros. No to Bladii.
Tak!
Jedna osoba.
Kto został?
Jedna osoba tylko została, no.
Bladii został.
Bladii. A ja wiem, gdzie był.
Tu jest!
<laughs> Dzień dobry.
O kurka.
Haha, jest!
Chodź tu!
Zwycięstwo!
Nie.
Ale dobra.
To stąd nie ma wyjścia już.
Ale mam kryjówkę na następny raz.
Nie.
Ale
No.
Ja też mam proelo kryjówkę.
kryjówka.
No ja widziałem, Plaga, gdzie ty masz kryjówkę.
Po prostu jest tak pro elo, że po prostu nigdy mnie nie
Dobra, to co? To...
O, ja szukam, o nie.
znajdziecie.
O nie.
Dobra. Sprawdzę wszystkie proelo kryjówki.
Dobra.
Bladii, chcesz się schować w mojej kryjówce?
A gdzieś zależy, gdzie ona jest.
Plaga, pójdę na tą twoją kryjówkę.
Gdzieś zaraz
Do twojej
Nie jest na
ci powiem.
kryjówki.
dachu?
A ja
Nie, nie, nie.
Flothar.
szukam, wiesz o tym.
Wiem.
Wiesz, jak znalazłem już
Ej, gdzie to jest?
A, no to dzięki za info.
plagę, to cię widziałem.
No nie wierzę.
Kurde.
Nie no kurde.
Nie mogę jej znaleźć. Dobra, idź, Bladii, ja...
Admiros nie może znaleźć swojej kryjówki, gdzie?
To już będzie finałowa runda?
Jest!
Tak, to będzie finałowa chyba już.
Jest! Dobra, mam ją, mam ją.
O.
Okej.
Wielki finał.
Wielki finał, zobaczymy, kto się znajdzie, a kto się zgubi.
Final Downtown.
Wow, ja nie mam żadnej kryjówki. Okej.
Ja też jeszcze nie mam kryjówki, bo nie zdążyłem się schować.
O nie!
No.
O.
O, siema.
Nie, dobrze.
Teletubiś się schował.
Dzień dobry, czy dostanę gwoździe tutaj?
Tutaj mnie nie ma. Idź dalej, idź dalej, proszę. Nie, proszę iść do sklepu obok.
A, dziękuję.
Do widzenia.
Dobra, <laughs> dziękuję, do widzenia.
Do widzenia.
I tak nie mogę
Dobra.
Oh my god.
stąd wyjść, także...
Ktoś się zabił, czyli się znalazł.
Ja się zabiłem, tak.
<laughs>
Znalazł się, zabił się, no widzisz.
Prawie cię przeoczyłem. <laughs> Prawie cię przeoczyłem, Admirosie.
<laughs> Nie! Znalazł moją kryjówkę.
Widzisz, Admiros, czułem, że to będzie źle się skończy.
Dobra, Wiksa, powiem ci.
Hmm?
Ale była bardzo fajna kryjówka, jedna z najlepszych.
O.
O, masakra. Gdzie ja w ogóle wskoczyłem teraz? Wow.
Paweł, nie przejmuj się.
Ja też jestem w dziwnym miejscu.
Jakoś cię znajdziemy.
Myślisz?
No.
Myślisz, że mnie znajdziesz?
Myślę, że mogę spróbować chętnie.
Pieseł.
Obstawiam, że Paweł schował się w różowym pokoju.
Aha.
Nie, byłem tam przed chwilą.
Nie?
Nie było nikogo.
Aha.
Myślisz?
Ciekawe.
A wiesz, że Teletubbies jest też różowy, purpurowy i go nie widać na takiej ścianie?
A no właśnie.
No, a właśnie, i on to wziął pod uwagę, to wziął
<laughs> No właśnie.
No właśnie.
właśnie.
Zaraz.
Jestem tutaj!
Wykorzystałem to, że mam ten sam
<laughs> Ale
Jak ty tam
kolor.
miejsce znalazłem!
skoczyłeś?
Ej, cześć
Jak ty tam skoczyłeś?
Gdzie jesteś?
Mati!
Cześć!
Haha, w życiu się tutaj dostaniesz!
Gdzie?
Tu jestem!
O, tam jesteś, siema, no jo.
Haha, siemanko!
Ja wiem, czy tak w życiu? <laughs>
Nie dostaniecie się do mnie w życiu, ale OP miejscówka.
OP miejscówka.
No.
Cześć Mati! Mati! Stop! Tutaj, za tobą!
O rany, szukają.
Haha, tu jestem!
Ja wiem, ja wiem.
Haha.
Jedziesz.
Nie znajdziecie mnie, absolutnie.
Nie!
Prawie ci wyszło.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu, bo on jest tam na górze. No, tędy przechodził, na stówę.
Wiem. On ucieka pewnie, więc go szukaj.
Na górze mówicie?
Tutaj.
Dobra, zaraz tam pójdę.
Oj, kto tam idzie?
Plaga idzie,
To ja.
Plaga?
bo my już widzicie.
Łobuzku? <laughs> Nie, to mi się nie podoba ani trochę.
O.
Siema.
Jeszcze minuta została, chciałem powiedzieć.
O nie, dobra.
Dogadamy się jakoś, no coś ty.
Nie, nie, nie!
<gasps> Spadłem!
Pies tu idzie!
O, tak, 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 tak!
O nie! O nie!
Cicho, cicho, cicho.
Jest!
O nie!
Cześć, piesku!
Spadł.
Grzeczny piesek.
Ej, zaraz.
Cześć.
Cześć, Paweł.
Zaraz.
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, dogadajmy
Dobra,
Czyżby to
się.
nie ma sprawy.
ludzki odchodzą w tej rundzie, to jest szok normalnie.
Dogadajmy się. Dam ci 5 subów.
5 subów.
<laughs> 5 subów?
A.
Przemyśl to.
To nigdy w życiu.
5 subów. Admirosie.
O, Admiros, popsuł.
Nie no, Admirosie, ty niedobry. Ty piesku, ty. Jesteś zwykłym psiakiem
Jest!
Znalazłem ich wszystkich.
normalnie.
A już
No nie, Bladii wygra, tak?
O, come
No,
Bladii wygrywa
on.
wiecie, gdzie mnie szukać.
na razie. Ja wiem, gdzie jest.
Dobra, ja wiem, gdzie Bladiego szukać, tylko nie wiem, czy zdążę.
Jak ten automat?
Masz ty, sprzedałeś mnie, <laughs> zabiję cię automatem.
Możemy tam wskoczyć na buście zawsze, nie?
Zabiję cię tym automatem, chodź
No tak.
A gdzie...
tu.
Dobra, to jest druga część
Jest Bladii?
No nie.
mapy.
Długa historia. <laughs>
Tam przy tym.
Chwila.
Długa historia, no jak ja zobaczyłem, gdzie ty
Ja jestem już tu.
Dobra.
przeskakujesz, to wiesz.
Tylko mnie podrzucić.
Admirosie?
A nie, on się zawinął już, okej.
A, tam...
Weź otwórzcie bagażnik.
Jestem trochę dalej, jak musicie iść tam, idźcie tym mostem do końca i tam dalej jest, skoczyłem troszeczkę.
Mostem do
Skoczyłeś
No, tylko weź.
końca.
troszeczkę?
Tam
20 sekund,
Oni nie wiedzą, gdzie jest ten
dalej, dalej.
czy
most.
Tam jak jest
zdążę?
No
ta
Otwórzcie
właśnie.
wieża, tam jak jest ta prawie
bagażnik.
O nie.
Chodź.
wieża iFly, to tam jestem.
No to
Dobra.
Szybko, Paweł.
już lipa, ja jestem już usadzony.
Dorzucę cię.
Patrzcie, gdzie jestem. Niestety. Niestety przegraliśmy.
Chodź, dawaj.
Ale miejsce, ja cię kręcę.
A.
Po prostu dalej się dojść nie dało.
Wyjdź do nas.
No nie mogę, już tu skoczyłem
Chodź tutaj.
No nie, no bo on daleko był,
i dupa.
A, tak skoczył, że
wysoko.
A, czyli jest... A, tam wyżej był po prostu.
nie da rady.
Tam
No,
Tak, wyżej, tam
dalej,
tam i w lewo się idzie.
dalej.
jak się idzie dalej mostem, to tam dalej
O, kto to przyniósł?
Wow.
był takie półeczki były.
Paweł.
Skąd to się wzięło?
Paweł to przyniósł. Paweł to przyniósł.
Paweł, ty automaty nosisz?
No
No właśnie.
O.
dawaj, ja do domu zabieram, oddam.
<laughs> Do domu zabiera automaty,
Daj, to tyle, nie?
Od brzuchu wszystko znajdzie.
tak. O nie.
Ej, to co? To chyba tym akcentem kończymy,
Dobra, to co? Tyle.
No.
co nie?
Tak.
Tak jest.
Tak.
No dobra, elo.
No.
Na razie.
Yo,
Na
No, trzymajcie się,
yo!
razie, elo.
hejos.